Pogoda do dupy, ja też się czuję do dupy, ale coś tam napisałem, także będzie mi miło, jak posłuchasz. Jak nie posłuchasz, to się bujaj. <laughs> Miłego dzionka mimo wszystko. Ej, majonez kielecki czy majonez Winiary? Patrzysz na mnie, wiem, co jest grane. To ta noc, zapominamy, co to sen. Wyjdziemy stąd nad ranem, niekoniecznie razem, ale czy w tym głęboki sens? Wczoraj cię nie znałem, dzisiaj nie wiem sam, czy chciałbym cię znać. Chyba nie taki miał być start. Nowa ty, no i stary ja. Przecież nie każą nam słuchać, każdy rozum ma, a ja już powoli tracę zmysły. Chyba nisko trzeba upaść, żeby obrazowi prawdy nie wierzyć bardziej niż fikcji. Nie musimy być dziecinni, ale ta bajka ma swój koniec. Happy endu nie doszukuj się, bo właśnie wyrywam stronę. Oczy utopione ciągle w telefonie, myśli zaplątane w zupełnie zły mętlik. Mówią, wszystko siedzi w głowie, ja to w dupie mam i szukam drogi ucieczki. Myślę, nie jestem pierwszy, ty nie jesteś ostatnia. To niezmarnowana szansa, to tylko iskra wygasła. No i takie o. I może to skończę, może nie, zdecyduję. Pozdro.